Trudno powiedzieć, co właściwie oznacza pura vida. Dosłowne tłumaczenie z języka hiszpańskiego to samo życie. Jednak w Kostaryce, której granicę z Panamą właśnie przekraczam, zwrot ten możemy usłyszeć chyba w każdej rozmowie. Jakaś niemożliwie lajtowa ta granica. Się czuję, jakbym na spacer nad Wisłę sobie poszedł, a nie przekraczał granicę państwową i to jeszcze w krajach, które było nie było są na trasie przemytniczej z Ameryki Południowej do Północnej. A tu tak każdy wyjebane ma. Gdzie idziesz? Do Kostaryki. A, no to daj paszport. Cyk. Na razie. Pura vida powie nam pogranicznik, wbijając stempel do paszportu, taksówkarz w podziękowaniu za zapłatę albo kolega, kiedy zaprasza nas na browar. I witamy Kostarykę. I w sumie po tej stronie granicy też nikt o nic nie pytał. Są takie budki ze strażnikami granicznymi, ale one są tak trochę na uboczu i można sobie tam zajść po stempel do paszportu. A jakby tak ktoś nie zaszedł, to w sumie też by chyba nikt nie zwrócił uwagi. Nikt o nic nie pyta. Dają stempelek, miłego pobytu i do widzenia. Mógłbym mieć cały plecak wypchany koksem równie dobrze. Pura vida może być przywitaniem, pożegnaniem, podziękowaniem, luźną uwagą w dyskusji. Ale łącząc wszystko w całość, wyraża coś w rodzaju stylu życia. Życia w harmonii z naturą i samym sobą. Przeświadczenie, że wszystko się jakoś ułoży i nie ma czym się stresować, bo to przecież samo życie. Trzeba uważać, żeby się nie zgubić gdzieś w tłumie. Żebym znalazł odpowiednie stanowisko. Na południu karaibskiego wybrzeża Kostaryki, w prowincji Limon, leży miasteczko Puerto Viejo. Okolice te, oryginalnie zasiedlone przez Indian Bribri, dziś zostały zasiedlone głównie przez surferów szukających tu słynnych fal Salsa Brava i backpackerów w drodze na lub z Bocas del Toro, szukających tu melanżu. Chyba mi się tu podoba, ale jeszcze nie wiem.
Kolejny kraj, po którym spodziewałem się trochę wyższego stopnia rozwoju cywilizacyjnego. A tu tuk-tuki i ognisko na środku głównej ulicy. No, ciekawie w sumie. Był rok 1502, kiedy mniej więcej w tej okolicy wzdłuż wybrzeża przepływał pewien odkrywca imieniem Krzysztof podczas swojej czwartej wyprawy, właściwie nie bardzo wiadomo dokąd. W owym czasie ziemie te znajdowały się pod panowaniem Indian Bribri. No a Bribri, jak to Bribri, kiedy zobaczyli, że jakiś obcy typ im tutaj wjeżdża na rejon, nie minęło kilka chwil, a postanowili wyjść mu naprzeciw. Kiedy Krzysztof wraz z załogą zeszli gdzieś tutaj na ląd, czekał już na nich komitet powitalny. Wszyscy obwieszeni złotem, jak Snoop Dogg na koncercie. O cię chuj! Ile oni muszą mieć hajsu? Myśli sobie Krzysztof. Co ty, gościu, ty niepoważny jesteś? Przyprowadzasz tu bandę jakichś włóczęgów po kilku miesiącach rejsu ze szkorybutem? Przecież was tu nawet na hostel nie stać. Odpowiadają Indianie Bribri. Costa Rica! Zakrzyknął Krzysztof, co w wolnym tłumaczeniu oznacza wybrzeże zamożne. I dokładnie w ten sposób doszło do odkrycia Kostaryki. No, mogłem tam przekręcić parę detali, ale generalnie o to chodziło. O, a tu co? Następny. Nie tak, że ja go zostawiłem tutaj wcześniej. Leżą co 5 metrów. Kostaryka. A dwie dychy to nawet nie było sensu się schylać. Pokłosiem tych wydarzeń do dziś pozostaje nazwa miejscowej waluty kolon, czyli po hiszpańsku Kolumb, od nazwiska naszego dzielnego odkrywcy Krzysztofa. Swoją drogą wypada Pogratulować projektantowi tych pieniędzy, bo moim zdaniem tutejsze banknoty są najładniejsze ze wszystkich, jakie do tej pory w życiu widziałem. Są na nich różne zwierzątka. Mój ulubiony jest leniwiec na tym zielonym.
Szkoda tylko, że trudno zabrać ich trochę więcej na pamiątkę. W przeciwieństwie do różnych śmieciowych, liczonych na kilogramy walut kilku innych krajów regionu, kostarykańskie kolony mają faktyczną wartość. Muszą ją mieć, biorąc pod uwagę, jak kurewsko drogi jest to kraj. Indianie Bribri nie mylili się bowiem co do cen hosteli. Najtańsze łóżko w wieloosobowym pokoju to w ten weekend wydatek 25 dolarów, a małe piwko 0,3 2 dolarów w sklepie i co najmniej 3 na barze. I to właśnie głównie w barach toczy się życie Puerto Viejo. A w dzisiejszych czasach przynajmniej do 23, kiedy policja wygania klientów ze wszystkich lokali i sklepów, oczywiście w trosce o ich zdrowie. Czy to godzina policyjna? Ależ nic z tych rzeczy. Właściciele dyskotek po prostu wystawiają głośniki na zewnątrz, handel alkoholem prowadzony jest z przenośnych lodówek, wszystkie siedzące dotąd oddzielnie grupki z poszczególnych barów gromadzą się w jeden wielki tłum na ulicy, a srodzy funkcjonariusze zdejmują kominiarki i z uśmiechem ochraniają bawiące się do rana miasto. Ja tymczasem mniej więcej o 2:00 w nocy stwierdzam, że po kilku dniach na Bocas temat integracji z hostelowymi backpackerami chwilowo się dla mnie wyczerpał i wypadałoby może wreszcie poznać kraj, w którym jestem. Idąc ciemną ulicą w stronę domu, zauważam w jednym z ogródków troje miejscowych z bardzo pokaźnym zapasem alkoholu na stole. Jako że po drodze nie ma już żadnego sklepu, postanawiam zwrócić się do nich z propozycją handlową i przy okazji trochę zagadać. Szybko okazuje się, że nie mogłem podjąć lepszej decyzji.
Troszkę nieprzygotowana scena, ale jest historyjka do opowiedzenia. Wczoraj poszedłem na melanż, po czym wracając poznałem ludzi. No, też niesamowita historia. W każdym razie są miejscowi. Gość ma jakieś tutaj pokoje do wynajęcia. No i zacząłem sobie z nimi pić. Po czym mówi: możesz, chłopie, spać za darmo następną noc. Co jest tutaj bardzo korzystną ofertą, zważywszy na to, że to jest najbardziej turystyczna miejscowość w Kostaryce. A teraz w ten weekend jest jakieś święto państwowe, więc wszystko, totalnie wszystko było zabukowane. Ostatnie pokoje chodziły po $700. To było ostatnie, co widziałem na bookingu dostępne.
Dobra, dzisiaj tu przyszedłem, po czym pokazuje mi pokój, no taka klitka tam z hamakiem, że mogę zostać za darmo, no spoko. Po czym nie minęło 10 sekund, hop mówi, ale wiesz co, w sumie mam też prywatny apartament za 20 dolarów, jakbyś chciał. Znaczy w sensie, że taką cenę mi oferuje, bo 25 dolarów płaciłem za 10-osobową oborę w hostelu, bez gniazdka, bez wiatraka, z prysznicem pod drzewem na zewnątrz. No takie są ceny tutaj. Oj, coś czuję, że prędko stąd nie wyjadę. Ej, na zdrowie.
Na zdrowie!
<laughs>
Yeah. Ooh.
Ale dobra.
Ah, salud.
Salut.
Pura vida. Bienvenidos a Costa Rica cuando quieran. Pura vida.
Przez kolejne dni gospodarz Dawid, jego dziewczyna Natalia i ich znajomy, mój nowy kostarykański brat Ruben, pokazują mi okolice od stron raczej niezbyt dostępnych dla większości turystów. Okazuje się na przykład, że miejscowi mają swoje własne imprezy, gdzieś daleko w lesie, gdzie nie spotkamy żadnego Niemca ani Amerykanina. Właściwie to przez 4 dni pobytu nie zauważam, żeby impreza w ogóle kiedykolwiek się tam kończyła. Kiedy po tym czasie Dawid oznajmia mi w euforii, że muszę koniecznie jeszcze zostać, bo pojutrze dopiero zaczyna się prawdziwy melanż, mój organizm odmawia udziału w tym przedsięwzięciu. Postanawiam wyjechać do stolicy.
No miło było, ale czas jechać dalej, jeśli chcemy w tej podróży zobaczyć coś jeszcze poza melanżem w Kostaryce. Jeśli Ci się podobało i chciałbyś jakoś dopomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza na pewno wydatnie się do tego przyczynią, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki, które już wkrótce. Może zmienisz zdanie.